Witam Was serdecznie, Adam Miarka na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Dziś chciałbym podzielić się z Wami takim rozważaniem biblijnym pod tytułem Pewność w niepewnym świecie. Oczywiście żyjemy w tej chwili w bardzo trudnych czasach, w bardzo smutnych czasach, kiedy toczy się wojna na Ukrainie, kiedy widzimy relacje z tych wydarzeń, gdzie giną ludzie, gdzie giną cywile, gdzie jest tyle nieszczęść, tyle zła i jest to tak przejmujące, że może zastanawiamy się, jak mamy się w tym odnaleźć. Może szukamy jakiejś pewności co do naszej przyszłości w tym świecie, który daje taką niepewność. Wielu ludzi boi się, że ta wojna przeniesie się również na tereny naszego kraju, że my również zostaniemy dotknięci. Jak zachować pewność w tak niepewnym świecie, w którym żyjemy? Będziemy chcieli patrzeć na przykład Pana Jezusa i w jaki sposób Pan Jezus przeszedł przez to trudne doświadczenie, w jaki sposób lud Boży w czasach biblijnych przechodził przez trudne doświadczenia. I spróbujmy przyjrzeć się kwestii, co działo się na ostatniej wieczerzy. Pan Jezus oczywiście był świadomy tego, co będzie się działo i co na niego przyjdzie. Czytamy: oto nadchodzi godzina, owszem już nadeszła, że się rozproszycie, każdy do swoich i mnie samego zostawicie. Pan Jezus mówi tutaj o trudnym doświadczeniu, które ma spotkać Jego, trudnym doświadczeniu, które ma spotkać uczniów. I mówi, że przyjdzie taki czas, teraz mamy dobry czas, przy posiłku rozmawiamy, cieszymy się swoją obecnością, ale niedługo przyjdzie czas próby, czas doświadczenia, czas kryzysu i zostawicie mnie samego. Myślę, że to jest ważny aspekt, jak mieć pewność, jak mieć nadzieję w niepewnej sytuacji, żeby mieć tą świadomość, że nie jesteśmy sami. I to jest oczywiście niedokończone zdanie, fragment tekstu z Ewangelii Jana szesnaście trzydzieści dwa. Doczytajmy teraz ten tekst do końca. Lecz nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną.
To powiedziałem wam, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Pan Jezus mówi tutaj niesamowitą rzecz. Nawet jeżeli wy mnie jako moi uczniowie, jako moi przyjaciele opuścicie, ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. Ta świadomość ciągłej obecności Ojca w życiu Jezusa była kluczowa dla Niego. I Pan Jezus, chcąc przygotować uczniów na trudny czas, na niepewne czasy, powiedział: to wam powiedziałem. To jest dla was pewien wzór do naśladowania, świadomość, że nie jesteście sami, że jest ktoś, kto jest z wami, że jest Bóg, który jest z wami. Da wam pokój, na świecie ucisk mieć będziecie. Byłbym nieuczciwy, gdybym chciał powiedzieć, że życie chrześcijanina na tym świecie będzie usłane różami i odkąd człowiek przyjmie Jezusa Chrystusa do serca i odkąd przyjmie ofertę zbawienia, wszystko w jego życiu będzie się cudownie układać. Tak nie ma. I Pan Jezus nigdy nam czegoś takiego nie obiecał, ale Pan Jezus obiecał nam, że będzie z nami w naszych trudach i doświadczeniach. Na świecie ucisk mieć będziecie. To Chrystus nam zapowiada, abyśmy nie byli zaskoczeni. Ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Ufność do Boga, wiara, czerpanie nadziei właśnie z doświadczeń Chrystusa, to jest coś, co Bóg nam dał, abyśmy mieli pewność w niepewnym świecie. Jeżeli przyjrzymy się sytuacji, w której Pan Jezus staczał duchową walkę w ogrodzie Getsemane, to było wkrótce po tym, jak wypowiedział te słowa, które przed chwilą czytaliśmy. I w śmiertelnym boju jeszcze gorliwiej się modlił i był pot jego jak krople krwi spływające na ziemię. Jeżeli Chrystus przechodził przez takie trudy i cierpienia, my jako Jego naśladowcy nie będziemy oszczędzeni, ale, ale jest bardzo ważna rzecz. My przez te trudy, cierpienia nie będziemy przechodzić sami. To jest ta pewność w niepewnym świecie. I nawet w ogrodzie Getsemane Chrystus potrzebował pocieszenia, wzmocnienia i czytamy, ukazał mu się anioł z nieba umacniający go. Miał zapewnienie od Ojca, że chociaż teraz przechodzisz przez trudny czas, przejdziesz przez to zwycięsko. Anioł go o tym upewniał. Świadomość, że nie jesteśmy sami w trudnej, kryzysowej sytuacji, jest kluczowa dla naszego duchowego pokoju. Czytamy, kiedy Pan Jezus już zmartwychwstał, kiedy w uczniów wstąpiła nowa nadzieja, nowa wiara, kiedy odchodził do nieba, czytamy, jedenastu uczniów poszło do Galilei na górę, gdzie im Jezus przykazał. Ewangelia Mateusza, dwudziesty ósmy rozdział, końcówka tego rozdziału. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon, lecz niektórzy powątpiewali.
Bóg jest świadomy tego, że my w trudnych doświadczeniach, trudnych chwilach mamy czasy wątpliwości. Również apostołowie, którzy widzieli naocznie, doświadczali cudów w życiu Jezusa, którzy widzieli Go zmartwychwstałego, spotykali się z Nim, oni powątpiewali. Co dopiero my, którzy jesteśmy w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Bóg jest tego świadomy, że mamy słabą wiarę i potrzebujemy jej pokrzepienia. A Jezus, przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Chrystus zapewnia ich, że nie są sami, że jest wszelka moc na niebie i na ziemi dana Chrystusowi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pewna misja służby pomocy innym w trudnym doświadczeniu to jest najlepsze lekarstwo, które Bóg daje. Widzimy to w tych słowach Pana Jezusa. Jeżeli masz problem, jesteś w trudnej sytuacji, powątpiewasz, masz wątpliwości, idź i zajmij się pracą zbawienia innych, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co ja wam przykazałem. I w tej pracy, w tej służbie nie jesteś sam. Oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ta pewność Bożej obecności to jest pewność na niepewne czasy, w których żyjemy. Nie jesteśmy sami. Biblijne przykłady, kiedy Bóg zachęca do wytrwałości w trudnych czasach. W Księdze Aggeusza czytamy opis wydarzeń związanych z odbudową Jerozolimy po niewoli babilońskiej. Lecz teraz bądź mężny, Zorobabelu, mówi Pan. Bądź mężny, arcykapłanie Jozue. Bóg nie obiecał im, że odbudowa miasta, odbudowa świątyni będzie sielanką. Oni mieli przeszkody, mieli ludzi, którzy robili wszystko, żeby to dzieło zniszczyć. Ale Bóg mówi, bądź mężny, szczególnie do przywódców, bądźcie mężni, bądź mężny cały ludu kraju. Mówi Pan, do dzieła, bo ja jestem z wami, mówi Pan zastępów. Ta pewność Bożej obecności i Bożej pomocy jest dla nas niezwykle ważna. Inna sytuacja, kiedy Jerozolima otoczona przez obce wojska króla babilońskiego i oczywiście strach. To jest analogia do sytuacji dzisiejszej, kiedy wiele państw europejskich boi się tej wojny, którą rozpoczęła Rosja, że ona może posunąć się dalej, może się wymknąć spod kontroli. Tutaj w podobnych okolicznościach Bóg mówi do swojego ludu: nie bójcie się króla babilońskiego, którego tak się boicie. Nie bójcie się go, mówi Pan, gdyż ja jestem z wami. To jest tajemnica mocy ludu Bożego, aby was wybawić i aby was wyrwać z jego ręki. Bóg nie obiecuje nam, że przejdziemy gładko przez życie. Bóg obiecuje, że będzie w tym życiu z nami i że nas wyrwie z wszelkich problemów. Ponieważ zachowałeś nakaz mój, by przy mnie wytrwać, czytamy w Księdze Objawienia, inaczej Księdze Apokalipsy, to jest poselstwo do jednego ze zborów, z siedmiu zborów. Przeto i ja zachowam cię w godzinie próby, jaka przyjdzie na cały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. Pan Jezus mówi, że będzie czas, kiedy cała ziemia będzie doświadczona. Jeżeli przy nim wytrwamy, Bóg nas zachowa w tej godzinie próby. Przyjdę rychło, trzymaj co masz, aby nikt nie wziął korony twojej. Jesteśmy zachęcani do wytrwałości i do stania wiernie przy Chrystusie. Bóg, żeby natchnąć nas nadzieją w trudnych czasach, daje nam też pewne wizje prorocze wydarzeń, uprzedzając nas o tym, co będzie miało miejsce, abyśmy nie byli zszokowani i nie byli zaskoczeni. W proroczej Księdze Objawienia, inaczej Księdze Apokalipsy, w siódmym rozdziale czytamy, to jest oczywiście scena symboliczna, potem widziałem czterech aniołów stojących na czterech krańcach ziemi, powstrzymujących cztery wiatry ziemi, aby nie wiał wiatr na ziemię, ani na morze, ani na żadne drzewo. Oczywiście ci aniołowie symbolizują moce Boże, które powstrzymują pewne trudności, problemy, które na ten świat mają przyjść. I to pokazuje nam, że Bóg kontroluje pewne wydarzenia. Bóg dopuszcza ze względu na wolną wolę, którą dał człowiekowi, że ludzie dokonują wyborów i to złych wyborów. Jednym z przykładów takich złych wyborów są działania wojenne, które obserwujemy również w tej chwili na Ukrainie, ale Bóg daje też nam pewność, że kiedy będzie się wydawało, że sprawy się wymykają spod kontroli, Bóg kontroluje te rzeczy, gdyż ma staranie o swój lud. Widziałem też innego anioła wstępującego od wschodu słońca, który miał pieczęć Boga żywego i który zawołał głosem donośnym na czterech aniołów, którym zezwolono wyrządzić szkodę ziemi i morzu, mówiąc: nie wyrządzajcie szkody ani ziemi, ani morzu, ani drzewom, dopóki nie opatrzymy pieczęcią sług Boga naszego na czołach ich. Czoło w Biblii jest symbolem myśli, decyzji. I taka symboliczna pieczęć, jak mamy tu na ilustracji, będzie położona na czoło ludzi, którzy są Bożymi dziećmi, jako znak właśnie Bożej aprobaty, Bożej ochrony. I czytamy, że ci czterej aniołowie powstrzymują pewne wydarzenia, które będą miały niszczący wpływ na ziemi ze względu na lud Boży.
Ale przyjdą trudne wydarzenia na ten świat, ale my wyjdziemy z tych trudnych wydarzeń jako lud Boży zwycięsko, dlatego że Bóg jest z nami i pomoże nam przez te trudne doświadczenia przejść, tak samo jak przeszedł przez trudne doświadczenia Chrystus. Ja chciałbym opowiedzieć o takim ciekawym doświadczeniu, o którym słyszałem, że zostało przeprowadzone przez amerykańskich naukowców na temat przeczucia. To doświadczenie wyglądało w ten sposób, że grupie ochotników puszczano na ekranie monitora losow, w losowy sposób wybrane pewne sceny. Pewne sceny, które były piękne, sceny przyrody, przyjemne, ale one były przeplatane takimi drastycznymi scenami jakichś tragicznych wydarzeń, sytuacji, które wywoływały stres. I mierzono poziom stresu w organizmach tych ochotników w zależności od tego, jaki obraz był im wyświetlony. I naukowcy zauważyli coś niesamowitego. Te obrazy, te dobre i złe, były przeplatane w sposób losowy, więc ochotnicy nie wiedzieli, jaki będzie następny obraz. Czy następny obraz będzie z tej kategorii tych dobrych, czy z tych tragicznych i złych, stresujących. I zauważono taką prawidłowość, że około pół sekundy przed wyświetleniem tego obrazu, tego tragicznego obrazu, który generował stres, jakby ci ludzie mieli przeczucie, że ten następny obraz będzie z tych złych. I reakcja stresowa, początek reakcji stresowej można było zaobserwować około pół sekundy wcześniej niż wyświetlenie tej stresującej sceny. To jest ewidentny przykład działania, dla mnie przynajmniej, Ducha Świętego, który chcąc zmniejszyć szok, jakby podpowiada takie przeczucie, że teraz jest to wydarzenie, które będzie generować silny stres. Oczywiście, jeżeli ten stres jest rozłożony w czasie, on jest mniej niszczący, dlatego jest to przeczucie właśnie. I myślę, że na tej zasadzie Bóg chce pokazać nam w Słowie Bożym, że pewne trudne wydarzenia przyjdą, ale że Bóg zapewnia nas, że będzie właśnie przez te wydarzenia przechodził razem z nami. Teraz, kiedy mamy koszmar wojny w pobliżu nas, my żyjemy jeszcze w kraju, w którym do nas nie strzelają, ale możemy pomagać, możemy zaangażować się w służbę, co było lekarstwem, o którym mówiliśmy, że Pan Jezus zostawił swojemu Kościołowi. Idźcie i głoście Ewangelię. My możemy głosić Ewangelię również i w szczególny sposób pomagając potrzebującym, których w tej chwili w naszym kraju jest bez liku.
I będzie prawdopodobnie przybywać. Czytamy w Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść, pragnąłem, a daliście mi pić. Byłem przychodniem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. Jest tyle różnych możliwości pomagania ludziom. I jeżeli zaangażujemy się w pomoc innym, zobaczymy, że nasze obawy, nasze troski zupełnie zaginą w tym wszystkim. I pomaganie innym będzie dla nas tak ważne i tak priorytetowe, że rzeczy, których dzisiaj się boimy, zejdą zupełnie na dalszy plan. I wtedy Pan Jezus mówi coś niezwykłego. Bo mamy zdziwienie ze strony tych ludzi, którzy zaangażowali się w taką bezinteresowną pomoc i służbę. Wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi tymi słowy: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, a nakarmiliśmy Cię, albo pragnącym, a daliśmy Ci pić? A kiedy widzieliśmy Cię przychodniem i przyjęliśmy Cię, albo nagim i przyodzialiśmy Cię? I kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i przychodziliśmy do Ciebie? A król odpowiadając powie im: zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. Ja oczywiście zachęcam do pomocy w tej trudnej sytuacji uchodźcom z Ukrainy. Oczywiście sposób, w jaki możemy pomagać, się każdy musi dostosować do swoich możliwości i oczywiście musimy pomagać też w sposób mądry. Nie mam czasu rozwijać tego wątku, aby to było skuteczne, abyśmy też nie padli ofiarą być może osób, które w jakiś sposób będą naciągać swoją sytuację, żeby to nas nie zniechęciło do pomagania tym, które, którzy naprawdę tej pomocy potrzebują. To takie moje poselstwo, przesłanie, jak mieć pewność w niepewnym świecie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania filmów na tym kanale, do jego subskrypcji i zapraszam również na kolejne studium biblijne, które wkrótce się ukaże. Niech w międzyczasie Bóg ma Was w swojej szczególnej opiece, aby doś-, abyście doświadczyli Jego takiej bliskości, a w większy sposób, myślę, biblijnie patrząc, nie możemy doświadczyć bliskości Bożej niż wtedy, kiedy pomagamy właśnie potrzebującym, cierpiącym. Wtedy tak naprawdę nasza więź z Chrystusem najbardziej się zacieśnia. I niech za to będzie Mu chwała. Amen.